No, postaram się przedstawić. Bardziej będzie to garść moich przemyśleń, moich refleksji na temat tego, e, czym w ogóle jest rekonstrukcja, dlaczego konserwatorzy w ogóle zajmują się czymś takim jak rekonstrukcja zabytku i czy w samej nazwie, czy w samej definicji rekonstrukcja zabytku nie ma czegoś, co jest stosowane jako norma, ale generalnie rzecz ujmując, czy nie ma w tym jakiegoś paradoksu, jakiejś sprzeczności. Czy mi się uda Państwa do swoich przemyśleń przekonać, zobaczymy. Jako że początki są zawsze najtrudniejsze, ale jak to zostało napisane, na początku było słowo, zacznijmy od słów. Drodzy Państwo, przywołam dwa. Słowo klucz, które dla konserwatorów jest chyba oczywiste, czyli konserwacja. Cóż to jest? Konserwacja, jak Państwo widzicie, jest to zabieg, który ma utrzymać, chronić, ratować. Pochodzi z łaciny, w którym jest coś, jest jakby odniesienie, które dla mnie jest jeszcze bardziej adekwatne, jeśli chodzi o <clears throat> konserwację i zabytki. To jest ratunek czy zbawienie. W wielu przypadkach konserwator jest tym ratunkiem i zbawieniem dla czegoś, co jest autentyczne, co jest historyczne, co jest spuścizną, co jest dziedzictwem. Słowo drugie, jak dla mnie już nie klucz, ale raczej wytrych, to jest rekonstrukcja. Czymże ta rekonstrukcja jest? O tym dzisiaj przez cały dzień będziemy pewnie rozmawiać. Rekonstrukcja jest tworzeniem czegoś nieistniejącego. Jak Państwo widzicie, to może być coś, co jest zniszczone, zburzone, spalone. No, mniejsza o przyczynę, ale jest to coś, co nie istnieje. A my rekonstruujemy to coś, co zostało z różnych względów zniszczone. O tej rekonstrukcji konserwatorzy niewątpliwie będą doskonale to wiedzieć. W wielu dys- dyskusjach, debatach, na wielu spotkaniach, na wielu takich jak nasze, jest o tym mowa. Wiele zasad konserwatorskich, kart konserwatorskich, doktryn konserwatorskich odnosi się do tejże rekonstrukcji. Tylko Państwo jako konserwatorzy pewnie wiecie, w jaki sposób się odnosi. Przywołajmy jeden z kardynalnych dla większości z nas dokumentów, czyli kartę ateńską. Cóżże jest tam na temat rekonstrukcji? Jeśli chodzi o architekturę, o architekturę, to tam specjalnie nawet wiedzy czy informacji na temat rekonstrukcji nie ma. Tam jest mowa o restauracji. Czymże ona jest? Zachowaniem, ujawnieniem estetycznej i historycznej wartości, et cetera. Ale koniec tego sformułowania jest najważniejszy. Proces ten, czyli restauracja, musi się zakończyć w miejscu, gdzie zaczynają się domysły. A czy w przypadku rekonstrukcji w wielu sytuacjach, w wielu przypadkach, to my się nie ocieramy o domysł? O rekonstrukcji w karcie ateńskiej jest mowa tylko w odniesieniu do wykopalisk, dla archeologii. Ale jest bardzo zasadniczo tu powiedziane, że należy tąże rekonstrukcję z góry wykluczyć. Jako coś, co w gruncie rzeczy, przywołując punkt wyżej, będzie tylko i wyłącznie domysłem. Mamy kolejny dokument, rekomendację warszawską sprzed już kilkudziesięciu lat, w której cóż powiedziano? W preambule, ja ją sobie zacytuję, dla Państwu zacytuję, że wszędzie na świecie pod pretekstem rozwoju bądź modernizacji dokonuje się bezmyślnych wyburzeń. Pan dyrektor Czuba mówił o takich, że wyburzeń po wojnie w Polsce choćby, oraz nieuzasadnionych i nieodpowiednich rekonstrukcji, które cóż przynoszą? Ano przynoszą poważne szkody dziedzictwu historycznemu. Przywołajmy kolejną kartę z Burra, w której dość dużo mówi się o rekonstrukcji, ale co jest zasadnicze, jeśli chodzi o tą rekonstrukcję w tejże karcie? Ano to, że ona jest właściwa wyłącznie w przypadku, gdy dane miejsce jest niekompletne z powodu zniszczenia lub zmian. Ale też, gdy istnieją wystarczające dowody do odtworzenia. W tejże samej karcie też odniesiono się do tego, co będzie na samym finale mojego dzisiejszego wystąpienia. Czyli, że rekonstrukcja e, może występować w przypadkach takich, gdy jest odpowiednia w ramach sposobów użytkowania lub praktyk, które zachowują znaczenie kulturowe miejsca. E, dlaczego? Myślę, że Państwo zrozumiecie na samym końcu. I kolejny dokument, Karta Krakowska, w której powiedziano bardzo zasadniczo, że rekonstrukcja całych części budynku, w domyśle całych budynków również, w stylu historycznym, takiej rekonstrukcji winno się po prostu unikać.
Owszem, w przypadku pojedynczych fragmentów, niewielkich, architektonicznych, może być realizowana, ale znowuż pod pewnym warunkiem, że jest oparta na precyzyjnej i niekwestionowanej dokumentacji. Ale, i to jest ważne, rekonstrukcja budynku, który został zniszczony w wyniku konfliktu zbrojnego czy klęski żywiołowej, jest możliwa, jest dopuszczalna, jest do przyjęcia wtedy, kiedy jest to ważne ze względów społecznych czy kulturowych. I przechodząc do głosów środowiskowych w gruncie rzeczy, głosów fachowców, pozwoliłem sobie przywołać wypowiedź profesora Jana Zachwatowicza. Ona tyczy Warszawy, ale w gruncie rzeczy tyczy też wielu innych miejsc w Polsce, realizowanych w sposób, tak jak pan dyrektor Czuba opowiadał, czyli konserwatorskich. Nie mówię o odtwarzaniu starówki w starówek w miastach na Mazurach w postaci czterech bloków przypominających pierzenie rynkowe. I profesor Zachwatowicz niejako zdecydowanie wcześniej odniósł się do tego, o czym powiedziałem w odniesieniu do Karty Krakowskiej. Czyli jeśli mamy do czynienia z konfliktem zbrojnym i zniszczeniem świadomym, perfidnym, z premedytacją zniszczeniem dziedzictwa, to odtworzenie tego dziedzictwa, czy przywrócenie w zasadzie krajobrazu kulturowego, bo nie przecież autentyku już, jest do przyjęcia i jest uprawnione. I teraz, jako że my, jako środowisko konserwatorskie, być może w większości dość sceptycznie podchodzimy do problematyki rekonstrukcji zabytku. Sama w sobie definicja jest bardzo paradoksalna. Pozwoliłem sobie poszukać w internecie czegoś, co nazwałem tak symbolicznie głosem ludu, czy głosem ludzi, którzy piszą na blogach, piszą w komentarzach, piszą w dyskusjach rozmaite sformułowania dotyczące właśnie rekonstrukcji. I proszę sobie to przeczytać. To jest za portalem Ruszaj w drogę, a dotyczy czego? Dotyczy zamku w Bobolicach, <clears throat> o którym pewnie Państwo w większości wiecie, widzieliście. To jest bardzo, bardzo symptomatyczne i to jest taki symbol tego, jak podejrzewam w większości społeczności lokalne i nie tylko lokalne odnoszą się do tego, o czym my dzisiaj tutaj mówimy, czyli do rekonstrukcji zabytku. Jak to pan prowadzący portal napisał, mniejsza z tym, co jest na samej górze, ale W górnym akapicie ostatnie zdanie. To jest bardzo, to jest najciekawsze. Nikt nie będzie zwracać uwagi na okna, cegły czy dachówki, których nie było w szesnastym wieku. Każdy będzie raczej wspominać wizytę w pięknym, odbudowanym zamku. Cóż z tego, że on nie jest oryginalny, nie jest autentyczny, ale jest zamkiem. Wygląda jak tamten, który kiedyś być może był, może nie wygląda, ale przecież to nie jest istotne. Jest zamek i widnieje w krajobrazie. Oczywiście no, pan zastrzegł, że no, trzeba pilnować amatorów, jak to określił, szybkiego zarobku, moralnej rewolucji, żeby tam nie był y, jakiś fast food i tak dalej, i tak dalej, tylko było coś, co będzie mniej więcej wyglądać jak to, co było kiedyś. Ale <clears throat> jak to pięknie zostało napisane, że dla tegoż pana było wielką przyjemnością zobaczyć, jak zamek Bobolice odzyskał swoje dawne oblicze. Ten, to, te Bobolice są symbolem, ale czy ten zamek odzyskał swoje dawne oblicze? Czy ktoś naprawdę jest z, z ręką na sercu, będzie w stanie powiedzieć, jak ten zamek wyglądał trzysta lat temu i czy on wyglądał tak, jak wygląda teraz? No ja mam pewne wątpliwości, ale ja mówię za siebie. Poza tym no pan jeszcze zaznaczył, że oczywiście podpisuje się pod inicjatywami odbudowywania zabytków w granicach zdrowego rozsądku. Cóż to znaczy, nie wiem. Ale kolejny niejako głos ludu z portalu Skyscraper, na którym y, różne osoby komentują rekonstrukcję. I tu jeden z, jedna z osób, komentując rekonstrukcję obiektów na terenie Zamku Królewskiego w Budapeszcie, napisała: fałszują historię. I cóż dostał w odpowiedzi? Nic nie fałszują, po prostu leczą złe rany. I to jest niesamowite. Więcej tego. W Polsce, na Węgrzech, w Niemczech, gdziekolwiek. Ale nie mówimy w tym momencie o obiektach, e, tak jak Warszawa, Gdańsk czy wiele miast, o których pan dyrektor Czuba powiedział, które były z premedytacją zniszczone w czasie wojny, po wojnie. Mówimy o obiektach, które z różnych względów nie istnieją sto lat, dwieście, trzysta. Jak pan doktor Rafel powiedział, w Japonii to i tysiąc trzysta. W końcu okazuje się, że skala nie ma znaczenia. I teraz, mówiąc do grona konserwatorów, czy my jesteśmy powołani z urzędu albo z misji do dbania o zabytki stare, Czy w cudzysłowie nie dałem już, ale czy zabytki nowe? To jest to samo, tylko kompletnie inaczej wygląda. Tak na marginesie, to w lewym górnym rogu jest wpisane do rejestru. To na prawo i na dół też. Tylko pytanie, co w tym dolnym prawym rogu jest w tym rejestrze, a co w tym rejestrze nie jest tak w gruncie rzeczy. Idąc dalej, czy mamy chronić zabytki stare, zabytki nowe? Większość Państwa wie, co to jest. To jest zamek w Poznaniu, który, podejrzewam, przypomina wszystko, ale nie zamek poznański, niegdysiejszy. I teraz, przechodząc do naszej działalności takiej już stricte administracyjnej, urzędowej, konserwatorskiej, ja sobie tak to nazwałem, że mamy w tej chwili jako prymat działalności konserwatorskiej taką normę czy zasadę, to jest tak zwane uznanie administracyjne. Ci, którzy pracują w urzędach konserwatorskich, wiedzą, co to jest. Sądy administracyjne również szermują takim sformułowaniem, że to jest uznanie administracyjne. Czyli cóż to jest? A na uprawnienie organów państwowych do podejmowania decyzji w sposób swobodny, czyli nieskrępowany konkretnymi przepisami prawa. Oceniając zabytki, nazywając je, chroniąc, definiując, no przywołujemy definicje ustawowe, czy kategorie ustawowe, bo chronimy zabytki ze względu na co? Na wartości historyczne, artystyczne, naukowe. Ale one zawsze są formą opisową. Wynikają z czego? A z tego, co ja sobie tutaj nazwałem, nie tylko ja oczywiście, ale subiektywizmem. Czyli przedstawiamy zabytki i oceniamy je wyłącznie z własnego punktu widzenia, tego konserwatorskiego punktu widzenia. A w filozofii subiektywizm to jest pogląd, wedle którego przedmiot poznania, czyli tenże zabytek, powiedzmy, po prostu nie istnieje obiektywnie, lecz subiektywnie, bo wynika z tego, jak my go ocenimy, jak my go opiszemy. Jak ja opiszę obiekt, bo uznam, że on ma wartości, to ja to uznam. Mój kolega, który powie, że ten obiekt nie ma wartości zabytkowych, również ma rację, bo on uznał, że on nie ma tych wartości, bo ocenia to subiektywnie. E, idąc dalej, chciałbym, przechodzimy teraz już bardzo stricte do rekonstrukcji, już będę się zbliżał do końca, żeby też nie przedłużać. E, wszyscy wiemy, czy wszyscy bazujemy w naszej pracy konserwatorskiej na czym? No, pra- na przepisach prawa. A cóż to prawo mówi? Prawo dotyczące ochrony zabytków. Co ono mówi o rekonstrukcji?
Zacząłem od źródeł, czyli czegoś, co było najstarsze w Polsce, jeśli chodzi o ochronę zabytków, dekret Rady Regencyjnej, w której napisano ni mniej, ni więcej w odniesieniu do zabytków nieruchomych, niech będzie, że zawężam to, że cóż one nie mogą być? No ale nie mogą być rekonstruowane, ale, i to jest klucz całości, bez uprzedniego pozwolenia władzy konserwatorskiej, czyli za pozwoleniem mogą. Cóż było w rozporządzeniu prezydenta, następnym dokumencie z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku? Otóż to samo, zabytków nie wolno rekonstruować bez zezwolenia. Zbliżamy się do naszych czasów. W ustawie o ochronie dóbr kultury mamy dokładnie to samo. Wszelkie prace, w tym rekonstrukcje, wolno prowadzić wyłącznie za zezwoleniem. Każdy dokument, każdy akt prawny mówił tak w gruncie rzeczy, że rekonstruować zabytki wolno. Byle tylko konserwator się na to zgodził. Nic więcej. W obecnej ustawie cóż mamy? No nie przywołałem konkretnego przepisu, a zaraz powiem dlaczego. Ale wszyscy Państwo wiecie, że wojewódzki konserwator cóż robi? Ano uzgadnia różne działania przy zabytkach albo na nie pozwala, oczywiście może nie pozwolić. Takie ma prawo, bo działa, no powiedzmy w oparciu o przepisy prawa i na podstawie przepisów prawa, ale w bardzo dużym stopniu działa subiektywnie, w mojej ocenie. Więc skoro, tak jak powiedziałem, w tych wszystkich aktach prawnych od zarania dziejów naszej państwowości za zgodą konserwatora można było różne rzeczy wykonać, no to ja sobie trochę na zasadzie takiej przekory tutaj wymienię. Co za zgodą konserwatora można by było zrobić? A no nadbudować albo rozebrać kawałek Wawelu, bo dlaczego nie? A wystarczy, że konserwator się zgodzi. I wszystko będzie zgodne z prawem. Cóż można? Odbudować Krzyżtopór, o którym nikt nie wie, jak wyglądał, tak w gruncie rzeczy. Cóż można dalej? Zrekonstruować wczesnośredniowieczne grody słowiańskie, bo dlaczego nie? Nikt nie powie, jak one wyglądały, bo nikt nie wie, no ale z drugiej strony, dlaczego nie można? Wystarczy, że konserwator się zgodzi. Można odbudować zamki piastowskie, taki pomysł się pojawił, żeby nie powiedzieć wprost, że zamki kazimierzowskie, te na Jurze. No, przykład Bobolic jest bardzo symptomatyczny, to dlaczego nie można więcej? Cóż można? Można odbudować Pałac Saski. I teraz takie krótkie podsumowanie, to już będzie finał.
To, co w Polsce się dzieje, jeśli chodzi o zabytki, czyli planowane i dokonywane albo już dokonane rekonstrukcje zabytków typu Bobolice, Poznań, Gola Dzierżoniowska, możecie Państwo w internecie zobaczyć, jak wyglądała i jak wygląda przed i po. Zamek Niesytno w Płoninie też podobnie jak wyglądał, a jak teraz zaczyna wyglądać. Zamki Kazimierzowskie, Pałac Saski, Pałac Brühla w Warszawie, wiele innych, które albo są już zrekonstruowane, mówię o cudzysłowie teraz, dużym, z tą rekonstrukcją, albo będą, być może będą realizowane ze zgodą konserwatorów, tak jak przywołałem wcześniej, bo bez zgody nie wolno oczywiście, żeby nie było wątpliwości. Czyli jak są realizowane te rekonstrukcje? No, ja to sobie nazwałem w cudzysłowie, jak Pan Bóg przykazał. A dlaczego się odwołujemy do zgody boskiej? Zwłaszcza w dzisiejszych czasach? Ano z prostej przyczyny. W ustawie o ochronie zabytków sformułowanie rekonstrukcja nie występuje. Odbudowa też nie występuje. W naszej ustawie obecnie nie ma czegoś takiego jak rekonstrukcja. Nie ma czegoś takiego jak odbudowa zabytku oczywiście. W związku z tym, jeżeli te decyzje są wydawane na rekonstrukcję zabytków, to tak tylko pozwoliłem na takie może dziwne pytanie, na jakiej podstawie? Skoro nasza ustawa nie mówi o rekonstrukcji, nie mówi o odbudowie, to na jakiej podstawie my te rekonstrukcje i odbudowy zabytków dokonujemy? I jeśli chodzi o rekonstrukcję, czy to, o czym powiedziałem, to nie jest jakaś paradoksalna norma. Normą jest, że odbudowujemy, rekonstruujemy, ale paradoks jest taki, że nie bardzo wiemy, na jakiej podstawie w sumie to robimy. I na koniec, czy pomimo tego rekonstrukcję zabytku, czy od, może inaczej, skoro sam wykazałem, że rekonstrukcja zabytku to jest paradoks, to nie mówmy o rekonstrukcji. To jest odtworzenie tego, co było, czy przywrócenie formy, przywrócenie czegoś w krajobrazie, ale nie rekonstrukcja zabytku, bo zabytku się zrekonstruować po prostu nie da. Zabytek jest. Jeżeli zniknie, zginie, zostanie zniszczony, to go już nie zrekonstruujemy, bo zbudujemy coś nowego. To będzie nowy obiekt, obiekt, który będzie wyglądał jak ten stary, ale już nim nie będzie i nigdy nie będzie. No nie ma, nie ma takiej możliwości. Ale żeby nie było wątpliwości, odbudować czy przywrócić, o, może to będzie najwłaściwsze sformułowanie, przywrócić ten obiekt do krajobrazu, do przestrzeni, jak najbardziej można i to jest to, o czym, co pokazał pan doktor Afelt. To jest znany pewnie Państwu wszystkim most w Mostarze, który tak wyglądał przed, tak wyglądał mniej więcej przed zniszczeniem, tak wyglądał, jak już go nie było, tak wyglądał, jak go odbudowywano, czy budowano na nowo w gruncie rzeczy i tak wygląda teraz.
Można się oczywiście by było z tym jakoś tam spierać już na gruncie jakichś doktrynalnych rozważań i tak dalej, i tak dalej, ale ja uważam, że tego typu działanie w takiej sytuacji, w momencie, kiedy ten obiekt został zniszczony z premedytacją, świadomie, wszystko o nim wiemy, wiemy jak wyglądał, znamy jego konstrukcję, to to, że on został przywrócony w tym miejscu, że dalej jest w tym krajobrazie, to jest akurat bardzo pozytywne. I tego typu sytuacje uważam z, w cudzysłowie już konserwatorskiego punktu widzenia, za jak najbardziej uprawnione. Zresztą o tym y, mówi szereg też dokumentów UNESCO, że takie sytuacje, w których miejsca bądź obiekty zostały zniszczone z różnych względów partykularnych, świadomych, z premedytacją, barbarzyńsko, jakby tego nie nazwać, to przywrócenie ich do przestrzeni, do krajobrazu jest uprawnione. Ale nie mówmy o rekonstruowaniu zabytków. Zabytek albo jest, albo go nie ma. Zrekonstruować się go na pewno nie da, bo nie ma zabytku zrekonstruowanego. Jest nowy obiekt, który tylko wygląda jak ten, który był. Dziękuję bardzo.